Reprezentantka A Z S-u Poznań Weronika Kowal.
Tak, tylko ja mówię do niego, kiedy ostatni raz w rodzinie miałeś?
Na torze ósmym zawodniczka A Z S-u A W F Kraków Katarzyna Martyna Jurczyk.
Bliżej się nie da. Gratulacje, Joanna.
Tor siódmy zawodniczka A Z S-u A W F Wrocław Paulina Kubis. Na torze szóstym zawodniczka A Z S-u A W F Warszawa Julia Sokołowska. Tor piąty reprezentantka R L T L Radom Izabela Smolińska. Na torze czwartym reprezentantka A Z S-u A W F Gorzów Maria Kołodziejczyk. I na torze trzecim reprezentantka K S Podlasie Białystok Justyna Bielska.
Wtedy po was przyjedziemy o trzynastej.
Wystartowały zawodniczki na czterysta metrów przez płotki. Faworytkami Izabela Smolińska, zawodniczka R L P L-u Radom pięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt dwa, ona na piątym torze, a na torze siódmym Paulina Kubis, zawodniczka A Z S-u A W F Wrocław pięćdziesiąt pięć osiemdziesiąt osiem. I te zawodniczki już z przodu. Zobaczymy, jak to będzie na ostatniej prostej. Na razie dwieście metrów już za nimi. Za chwilę zobaczymy, która z zawodniczek tutaj stawi się jako pierwsza na mecie. Także trzeba oszczędzać siły, bo oczywiście trzy pierwsze zawodniczki biegną na metę, no ale pamiętajmy o tym, że jeszcze będziemy mieli finał. Izabela Smolińska oraz Paulina Kubis to zawodniczki, które bez problemu awansują do finału. pięćdziesiąt sześć siedemdziesiąt osiem to jest już bliski.